16 dni lekarze walczyli o jego życie. Nie udało się. Zmarł 20. górnik poszkodowany w katastrofie w kopalni Wujek Śląsk.
A my dziś schodzimy pod ziemię, żeby pokazać, jak na co dzień wygląda ich praca. Najpierw jazda w dół, potem długi marsz poziomo, gorąc, zapylenie i szczęść Boże zamiast dzień dobry.
Kto nigdy nie był w kopalni, nie ma pojęcia, jak tam jest naprawdę. Nasz reporter Dariusz Kmiecik spędził cały dzień z górnikami z kopalni Pniówek.
Niby wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale rozmowa z fedrującym hajerem tę wiedzę nieco weryfikuje.
Wyrabiamy do przodu ryspę.
Zacznijmy od początku. Każda zmiana zaczyna się i kończy w dużym tempie. Szola, czyli klatka, którą górnicy są transportowani, zjeżdża ponad 40 km na godzinę. Potem przesiadka i kolejne 2 km, tym razem w poziomie.
Jazda górniczą kolejką to jedynie pierwszy etap dojścia do pracy. Teraz każdy górnik musi pokonać blisko 2 km, by dojść do ściany.
To, czym górnicy idą, to chodnik, choć nawierzchnia bardziej przypomina polną drogę. W kopalni Pniówek jest w sumie około 150 km takich chodników. Wszystkie prowadziły lub prowadzą tutaj, do najważniejszego miejsca każdej kopalni.
To jest serce kopalni, tu wydobywamy czarne złoto, czyli węgiel.
Na to serce górnicy mówią przodek lub ściana. W Pniówku jest ich 6. Na samym przodku znajduje się kombajn, który wyrąbuje ze ściany węgiel. Pracuje nie jak powszechnie się uważa w ślepym tunelu, ale między dwoma chodnikami. Kombajn fedruje w obu kierunkach. W trakcie zmiany potrafi pokonać pół kilometra i wydobyć 800 ton węgla.
Ciężkie warunki, ciepło, zapylenie, niebezpieczne, wiadomo, metan. No i poza tym trzeba deptać za tym kombajnem cały czas.
Chodniki, obok których węgiel już wybrano, są rabowane, czyli rozbierane i likwidowane. Temperatura otaczających skał przekracza w tym miejscu 40 stopni Celsjusza. Powietrza sięga 30.
Nie da się tego ani opisać, ani opowiedzieć. To trzeba przeżyć.
Teraz widać prawdziwy smaczek tego górnictwa. Kurz, zapylenie.
Do tego metan. Na minutę ulatnia się tu około 240 metrów sześciennych tego gazu.
Pniówek jest jedną z najbardziej metanowych kopalń w naszym kraju.
Mimo to jedną z najbezpieczniejszych. Nie tylko z powodu działających czujników, ale i dobrej wentylacji. I zabezpieczeniom na wypadek, gdyby jednak doszło do wybuchu.
Jest to zapora przeciwwybuchowa pyłowa po to, aby nie rozprzestrzenił się ewentualny wybuch pyłu węglowego na dalszy rejon kopalni.
Pył kamienny jest na specjalnych deskach podwieszonych nad chodnikami. W momencie wybuchu i fali uderzeniowej pył spada i tworzy formę zapór, które zapobiegają wybuchom w dalszych częściach kopalni. Na koniec element podziemnej etykiety. Tu nie mówi się cześć lub dzień dobry.
Szczęść Boże.
Zawsze i do każdego.
Żadna reporterska relacja nie odda specyfiki pracy górniczej, ale warto pamiętać, że są miejsca, w którym rabunek nie kojarzy się z napadem na bank, a bycie pod ścianą niekoniecznie oznacza sytuację bez wyjścia. Z 950 metrów pod ziemią, Dariusz Kmiecik, Fakty.